E, stop. Zanim zaczniemy, to chciałbym wam coś ogłosić. Mianowicie jest taki fajny serwer na Discordzie jak Blitz Page. Znajdziecie tam newsy oraz fajną y, społeczność, z którą można sobie pogadać. Y, ogólnie wszelkie informacje dotyczące nowych rzeczy w grze i wiele, wiele więcej. Bardzo zachęcam do wpadnięcia tam. Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale i dziś, proszę Państwa, Defendery powracają, Defendery w pełnym składzie czterech pojazdów. Proszę bardzo, mamy A M X-a, mamy Defendera M K jeden, czyli Centuriona mojego kochanego, T dwadzieścia osiem oraz I S A trzy. Oczywiście T dwadzieścia osiem to T dwadzieścia osiem prototyp, żeby się nikt nie pomylił. Proszę bardzo, jakieś ruskie napisy. No i generalnie, no, no cena jest, powiedziałbym, trochę duża, dwieście trzydzieści dziewięć złotych, a jeszcze minus osiemdziesiąt procent, to no, no, powiem wam, że naprawdę sporo to wychodzi. <laughs> No, to tak z tysiąc złotych byłoby oryginalnie warte. No, jest to cena bardzo mocno wygórowana. dwadzieścia pięć tysięcy złota to również nie jest jakoś bardzo mało za cztery czołgi, no ale te cztery czołgi są naprawdę solidnymi pojazdami. Szczególnie na przykład Defender M K jeden oraz T dwadzieścia osiem Defender są bardzo dobre, ale również I S trzy Defender oraz A M X Defender wyrabiają. No i żeby było trochę inaczej niż zwykle, to zaprosiłem do wywiadu jednego z przeciętnych graczy grających sobie jednym z Defenderów. No, no sorry, że akurat taki jest ten gracz, no ale po prostu nikogo innego pod ręką nie miałem, więc zaprosiłem jego.
Przepraszam bardzo, czemu przeciętnych graczy grającym Defenderami?
Masz siedemdziesiąt siedem procent W R, a miałeś cel, żeby osiemdziesiąt mieć.
Po stu bitwach. No to co, to i tak siedemdziesiąt siedem procent, a średnia to jest pięćdziesiąt.
No to, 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 to.
No, według mnie jestem bardzo dobrym graczem, a konkretnie, to znaczy w tym jednym człowieku, pewno T dwadzieścia osiem Defenderze, którego sobie zakupiłem w ofercie, e, gdzie on jest.
Nie. Na dole czołgi, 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 klikasz czołgi.
No to ten, do,
I masz. Proszę bardzo.
tej ofercie właśnie, o tej, o tu minus czwórka, zero, dwa kółeczka takie przedzielone kreseczką.
O. Ech. Dobra, już nie wariuj.
E, dobra.
No i co, dobry to jest czołg czy nie?
E, jest bardzo dobry. Pierwsze bitwy były same wygrane od bit.
A potem nie.
No, e, zdarzało się trochę przegranych, ale i tak po stu bitwach siedemdziesiąt siedem W R to jest bardzo solidny według mnie wynik. E, średnie uszkodzenie ze dwa tysiące trzysta czy czterysta, już nie pamiętam. No i e, myślę, że teraz mogę powiedzieć swoją opinię o nim. E, miałem też przyjemność, a raczej nieprzyjemność grania T dwadzieścia osiem prototypem, czyli jego odpowiednikiem, nie Defenderem, i był to totalny czołg, totalnie nie nadający się do niczego czołg, który Musiał gdzieś dojechać, co było praktycznie niemożliwe. Jak gdzieś dojechał, to działo wyrabiało, ale w tak mniej więcej siedmiu na dziesięciu bitwach nie udało się dojechać w sensowne miejsce, bo na dojeździe łapał wszystkie hajeki w bok, a T dwadzieścia osiem Defender ma od niego lepszy pancerz i z przodu według mnie,
Dobra, to mają być krótkie, zwięzłe odcinki, wypowiadaj się krótko i na temat.
i z boku, i z tyłu. No i prototyp był bardzo, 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 bardzo słaby, a T dwadzieścia osiem Defender jest bardzo, bardzo, bardzo dobry. Odbija według mnie więcej, dużo mniej łapie haeków, zwłaszcza z boku. Z tyłu ma taki sam pancerz jak T dwadzieścia osiem prototyp, ale jakoś nie łapie tych haeków specjalnie. Depresja dziesięć bardzo pomaga w wykorzystaniu działa, które jest oczywiście magazynkiem trzypociskowym.
Czyli ogólnie bardzo dobry.
Tak, przebicie jest nieco mniejsze niż w prototypie, ale spokojnie wyrabia, zwłaszcza jak się weźmie skalibrowane pociski w wyposażenie, w wyposażeniu.
To trochę inne działo.
No, celność powiedzmy nie jest jakaś specjalnie dobra, ale spokojnie da się grać. No tak jak mówiłem, depresja dziesięć bardzo pomaga.
Czyli ogólnie bardzo dobry.
No bardzo dobry. I jeszcze największą zaletą chyba w porównaniu do T dwadzieścia osiem prototypa jest to, że jedzie dziesięć kilometrów na godzinę szybciej, czyli aż trzydzieści w porównaniu do prototypa, który jedzie tylko dwadzieścia.
Z nami jest również dwadzieścia cztery Jama, to grałeś kiedyś jakimś Defenderem?
Nie.
Hmm, szkoda. No w takim razie y, jeszcze wam powiem, jakby ktoś nie wiedział, co to są te Defendery. No to ogólnie są to takie...
Obrońcy.
Y, są to takie właściwie odpowiedniki y, niektórych pojazdów drzewkowych, czterech dokładnie, T dwadzieścia osiem prototypa, I S K trzy, Centuriona jeden oraz A M X-a trzynaście dziewięćdziesiąt, które się różnią głównie tym, że posiadają działa magazynkowe. Te działa mają troszkę inne parametry. Na przykład I S trzy Defender oraz T dwadzieścia osiem Defender się wyróżniają tym, że no dosyć długo ładują te pociski w magazynku, ale ogólnie no każdy z tych dwóch czołgów i również Defender M K jeden jest zdecydowanie wart swojej ceny. Z kolei A M X Defender, no wiadomo, nie, nie aż tak długo po dodaniu, nie ma jeszcze jakichś zniżek, no, no raczej, raczej się nie opłaca. Jak ktoś lubi lighty, to lepiej poczekać na fajniejszą ofertę na Leka P Z. Do widzenia.